Dzień dobry. Witam ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Dniu Bibliotekarza. Tak mi się skojarzyło, bo taki dzisiaj dzień, takie dzisiaj święto nietypowe. Oprócz Dnia Zwycięstwa pytanie: korzystacie z bibliotek, wypożyczacie książki, czytacie książki? A jeżeli tak, możecie napisać w komentarzach, jakie najczęściej. Jadę jak zwykle w stronę Niemiec i dzisiaj bardziej na południe, do Gartz. Może do Schwedt nie pojadę, ale myślę, że gdzieś do Gatow jakąś taką luźną pięćdziesiątkę zrobić, tak żeby po prostu tylko pokręcić. Jest słonecznie, ale wietrznie bardzo, od kilku dni wieje jak gdzieś tam e, chłodno. Też można na krótki rękaw jechać. Nie jest źle. Zapraszam do oglądania. No jak zwykle dojeżdżam do granicy, bo inaczej na stronę niemiecką nie da się dojechać. Wyjeżdżam z Mescherin w kierunku Gartz-Oder. Bramka zamknięta. Przed biegiem transgranicznym była otwarta. No i tradycyjnie wzdłuż zachodniej Odry po ścieżce rowerowej. Nic nowego, co tu mogę wam pokazać. Ale ścieżka warta chyba pokazania, bo w fajnych okolicznościach przyrody o tej porze w dzień powszedni, a jest przed godziną trzynastą, o jest mały ruch i fajnie się jedzie. Dzisiaj mam szelki, to pokażę wam te esy floresy, których ostatnio wam nie pokazałem. Ale jeszcze trochę pod górkę. Udało się zdobyć pierwszą premię górską na trasie czwartej kategorii. Chociaż jak na tę trasę to chyba pierwszej kategorii. A jakby tu była meta, to byłaby kategoria zero. I teraz zjazd i esy floresy.
Przejechane. I prosta droga. Widzicie tą siatkę wzdłuż ścieżki? Cała granica do Schwedt. I jak najdalej byłem gdzieś tam jeszcze za Schwedt kilka kilometrów. Nie, do Siekierek, do Siekierek, przepraszam. W tamtym roku, jak jechałem do Siekierek na most europejski, to cała granica jest taką siatką obstawiona. Ale nie chcą dzikich świń u siebie, zarażonych afrykańskim pomorem, czy jak to się tam nazywa. Jadą bikepackingi, sakwowce. Hej! Chyba nasi. Coś mi się wydaje, że robią Odra Nysa. Lub Nysa Odra raczej. Kiedyś zrobię ten szlak. Jechałem kawałek do Siekierek. Trasa nudna, ale szybka, więc można dużo kilometrów zrobić w jeden dzień, przynajmniej ten odcinek, po którym ja jechałem. Jakbyście chcieli zobaczyć, to jest film na kanale. No ale jak nie ma co zwiedzać, no to można cisnąć. Wyjechać rano nawet bez jakiegoś wielkiego tempa. Można zrobić dosyć dużo kilometrów dziennie. To też zależy, jak będzie wiatr wiał, bo jak będzie tak zwany w mordę wind, to będzie troszeczkę kiepsko. No ja jestem w miejscowości Garc, które już nie muszę pokazywać, bo wszystko wiadomo, na moim kanale kilkakrotnie ta trasa jest pokazana, więc tak tylko przez chwilę. Jest bruk. No to to lubię. A tutaj jakoś spokojniej, jeżeli chodzi o wiatr. Też chyba leciutko w plecy, taki boczny lewy. No, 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 boczny lewy. Lewy tylny.
Wjechałem na najlepszą ścieżkę rowerową na świecie. Czyli taka rowerowa autostrada na wale przeciwpowodziowym, gdzie można pięknie pojeździć szosą na rolkach. W ogóle na każdym rowerze, ale szosą tutaj można fajnie pocisnąć. Zadzwonię sobie tutaj trochę. Musiałem przerwać transmisję, bo dwie panie szły z kijkami. I zobaczcie, jak pięknie tutaj. Chce się jeździć, no. Ptaki śpiewają. Woda płynie. Wiatr wieje. A ja jadę sobie pomału. Puściłem kierownicę, jadę bez trzymanki. Mam nadzieję, że się nie wyglebię. No, jeszcze potrafię tak jeździć. Takie małe coś. O! Nie wiem, coś mi ta kamera krzywo jakoś tak filmuje. Długo ustawia ten horyzont. Czy jak to tam się nazywa? Linia brzegowa. Macie to samo w GoPro jedenastkach? Czy jak na przykład, o, przejedziecie tak, to widzę, że jest równiutko. Linia za mną, jakoś tak mniej więcej, nie? Nie wiem, jak to będzie na nagraniu, no ale teraz widzę na ekranie, że jest równo. Jak przejadę tak, no to widzę, że jest mniej więcej równo. Ale na nagraniu, o, już teraz jest krzywo, a kamerę trzymam w poziomie. Teraz popatrzcie, czy jest równo. Zaczęło wiać. Coś czuję, że będę miał wiatr w twarz, jak będę wracał. No ale trudno się mówi. Wracając do tematu. No teraz widzę linię równo i zobaczę, jak to będzie wyglądało na nagraniu. Jak to wygląda. Teraz jak zmienię. No niby równo.
A teraz też na ekranie równo, ale jak to później będzie nagranie wyglądało, to jestem ciekaw bardzo. Batonik zjedzony, papierek do kieszonki i jadę dalej. Nie wolno śmiecić. Kura, uważaj sobie. Ciekawe, jak niemieckie kury reagują na nasze cip, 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 cip. Ciekawe. Schwedt piętnaście kilometrów, a ja mam dwadzieścia. Przejechane oczywiście. Bariera dzikochronna. Podobno dziki tędy nie przejdą. National Park. Ty, a może jak ja bym takie kurde zdjęcie zrobił? Takie wiesz. Takie.
Przeważnie tutaj pasły się owce. A dzisiaj są krowy na takiej łące fajnej. Tylko wszystkie jakieś tak stoją w jednym miejscu. Siemano. Widzieliście, jak się popatrzyły na mnie? Kolarz w czerwonej koszulce. Młody, atrakcyjny mężczyzna. Tej krowy na niego zwracają uwagę. A tutaj sobie tak pofilmujemy. Bo tu jest jakaś pani. Obiad je albo coś. A nie, dwie panie. Halo? Chyba nasze, a ja tutaj mówię halo. Z tej strony Alte Oder to się nazywa. dwadzieścia pięć kilometrów przejechałem. Sukces niesamowity. Są i mniejsze kosiarki. O, tak sobie koszą traweczkę. Dzień dobry. No, kurde. Ładnie, ładnie. Jedzcie, jedzcie. No. Pastwisko ogrodzone. Po co trawę kosić, jak można zwierzęta wypasać? Stary, sprawdzony, przedwojenny sposób. A nie od rana mi na osiedlu kosiarkami hałasują, że człowiek spać nie może. Już od godziny ósmej albo nawet i w pół do ósmej. A wzięliby takie owieczki i byłby wilk syty i wilk syty, jak to mówił mój pierwszy brygadzista w mojej pracy zawodowej. I to jest Gatow. Tym mostem można przyjechać do Gatow, do Gramzow. Samochodem chyba. Tam jest droga na Schwedt.
Pojadę jeszcze na rozlewiska, bo nie wiem, czy do Schwedt będę jechał, trochę mi się nie chce. Ale pokażę wam te rozlewiska i, i chyba będę wracał. Ja wiem, dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć kilometrów. No tu pięć dyszek będzie, coś mi się nie chce ostatnio jeździć. No jak zwykle coś ciekawego się pokazuje, to musi ktoś jechać z naprzeciwka rowerem. Albo samochód wyjedzie, albo rower wyjedzie, albo nie wiem co. Rozlewiska, proszę bardzo. Ścieżka. Takie nie wiem, może się mylę, ale te sosny, czy to są sosny? A może to nie są sosny, no te to na pewno nie są sosny. Ale zobaczcie tamte za budką. Jest taka budka obserwacyjna dla fotografów, jak ptaki. O, jak ptaki sobie tam gody mają. To jest ta budka. Ale zobaczcie na te drzewa. Taki wygląd nadmorski. Jak jechałem wybrzeżem, to dużo właśnie takich drzew iglastych było. Nie wiem, co to za drzewo, ale wygląda mi na taką bardziej klimat nadmorski. Co wy o tym sądzicie? Jest tu jakiś fachowiec od drzewostanu? Może się wypowiedzieć w komentarzu? No. A jeszcze rzut oka tak na rozlewiska. Samolot leci. Zobaczcie, jak samolot leci. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. A jakie małe. Hehe. Jest trochę kosiarek. O, i tu jakie malutkie. I tu jakie malutkie.
Ale fajne owieczki. Będę wracał, to muszę je sfilmować jeszcze. Jadę do śluzy i wracam. trzydzieści kilometrów. Śluza, śluza, śluza. Tu są malutkie. Nie bójcie się, nie bójcie się. Przecież nic wam nie zrobię. Ale fajne.
W tą stronę wam pokażę ogrodzone pastwisko, bo jak w tamtą stronę jechałem, to rafineria była. A w dzisiejszych czasach to nie wiadomo, co można filmować i co można pokazywać, żeby człowieka nie uznali za jakiegoś agenta wschodniego wywiadu. Owieczki się pasły, trawkę sobie jadły, maluszki były. Fajnie to wygląda. No i wracam tą samą trasą do domu. Zostawiam rozlewiska za sobą i cisnę do domu. Bo to już pora obiadowa się zrobiła. Zaczynam pomału czuć głód. A przede mną dwadzieścia pięć kilometrów. Teraz pojadę jak zielony. Zielony tak jeździ i gada. Tylko żeby się nie wyglebić, bo czasami na tych asfaltach są takie wyboje. Korzenie wypychają te asfalty do góry. W ostatniej chwili człowiek zauważy, albo i nie zauważy, bo cienie różnie padają na ten asfalt. osiem razy pięć, czterdzieści kilometrów. Jeszcze z dwadzieścia dwa kilometry zostały do domu. I ta ścieżka rowerowa z tej strony. To jest taki fajny las. Liściasty. Z prawej strony iglasty. Mam te drzewa jakieś takie chyba chore. Coś tu się zadziało niedobrego z tymi drzewami. Bo zobaczcie, są pościnane, niepozwożone, pousychały. Może jakiś szkodnik za... O, może jakiś szkodnik zjadł? To taki brzuskowy las. Brzuski same. Prawie same. Chociaż tutaj też trochę brzuzek jest. No teraz to już na pewno ostatnie wzniesienie. Ostatnia górka. Dzika bariera. Kogut zapiał. A, to jest miejscowość Friedrichsthal. Bo zapomniałem.
A z tej strony lepiej widać te nierówności od korzeni. No, w końcu ktoś bramkę zamknął. Sami Niemcy nie zamykają. No i się dziwią, że świnki latają. No, dobra. Okej. Trzeba stąd się szybko ewakuować, bo komary latają. Przejechać bokiem. Asfalt nierówny. Jak to na tym znaku napisane? Straßenschaden. Ale już jest prawie okej. Ptaki pięknie śpiewają. Można jechać. pięćdziesiąt jeden kilometrów za mną. A jeszcze jakaś dyszka. Zatrzymałem się na chwilę, żeby wam pokazać, że wzięły się bobry za dosyć duże drzewo. No jak to przegryzą, to będzie boom. Tam wcześniej, jak jechałem, to takie małe, dosyć, dosyć małe średnice poprzegryzały, ale tutaj pod słońce znowu. Będzie się działo. Jadę, bo komary gryzą. Włączę kamerę i potrzymam tak.
Bo jak mi się wydaje, o ile dobrze pamiętam, to w tamtym roku, czy dwa lata temu, bobry tutaj trochę. Nie, tu są połamane drzewa. Tu są ścięte. O, tu były. Tak, są, są. No, tu były nadgryzione i takie powyrywane. Ale tam to dosyć duże drzewo. No, takiej średnicy sporej. Będę obserwował, jak będę tędy jeździł.